Cześć! Szymon z tej strony, witajcie u mnie na kanale. Opowiem dzisiaj kilka słów o Nightwingu, jednym z moich ulubionych bohaterów D C. Ale nie o skoku w światło, ale o bitwie o serce Blüdhaven. Jest to drugi komiks, czy drugi tom wydany w serii przez Egmont. Klasyczny układ miękka oprawa ze skrzydełkami. Tom jest troszeczkę grubszy, troszeczkę chudszy od tomu pierwszego, ale cena okładkowa jest taka sama. Jak widzicie tutaj sto dwadzieścia złotych bez grosza. Tutaj tył okładki był bardziej klimatyczny, chociaż ten też nie jest zły. Historia zaczyna się w momencie, gdy się tutaj kończyła. No i właśnie. Tytuł, który jest tutaj dodany, jest bardzo, bardzo fajny i fajnie oddaje to, o czym będziemy mieli, z czym będziemy mieli do czynienia w tej historii. Przy czym jest to zbiór, który składa się z dwóch oryginalnych tomów, czyli The Battle for Blüdhaven Heart oraz The Leap. Czy tam. I składa się z zeszytów, gdzieś tutaj były rozpisane, pewnie z tyłu są, tak, z tyłu są zeszyty. Co jest ważne, mamy tutaj zeszyty Nightwinga od dziewięćdziesiątego drugiego do setnego, a także annual z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. No i właśnie, kontynuujemy naszą przygodę Dicka Graysona, który siedzi w Blüdhaven i stara się zmienić świat na lepszy. Robi to jakby dwojako. Po pierwsze, jako Dick Grayson stara się być filantropem lokalnej społeczności, lokalnego miejsca i tak, i powiedzmy, że mu to różnie wychodzi, ma pewne pomysły, jest jakimś takim symbolem, nazwijmy to nadziei w tym, w tym mieście, oraz jako Nightwing po prostu łapie łobuzów, tak nazwijmy to ogólnie rzecz biorąc. I teraz tak, co jest, cała ta seria bardzo, bardzo mi się podoba, cała ta historia, ale miała takie dwa zgrzyty, o których za chwilę powiem. Zacznijmy od tego, co mi się tutaj podoba. Tutaj zorganizowana została taka właśnie przystań, gdzieś miało być miejsce pozytywne, miało się pozytywnie kojarzyć, miało być symbolem właśnie takiego nadziei, takiego dobra. No nie wszystkim się to podoba. Lokalnym, nazwijmy to mafiozom, tak powiem skrótowo, no pomysł nie przypada do gustu, więc uruchomiłem swoje znajomości w, w policji między innymi, żeby temu zaszkodzić. I tu dochodzi do starcia naszego bohatera z Blockbusterem, gościem, który jest jednym z tych złych, nazwijmy to, w tej, w tym mieście. No i coś, co mi się bardzo podobało, że w pewnym momencie ci bohaterowie, nazwijmy to drugoplanowi, nie są nieśmiertelni. Czyli nie ma takiej do końca zabawy w kotka i myszkę, tylko coś może się wydarzać. I dochodzimy do momentu, który mi się bardzo spodobał, a mianowicie taki, że w pewnym momencie jeden z, powiedzmy, z tych mafiozów, tych złych, staram się mówić ogólnie, dostał propozycję zostania świadkiem koronnym, więc mu go, więc trzeba go przewieźć. Oczywiście okazuje się, że mnóstwo policjantów i tak dalej skupionych, yy, złych i tym podobne, więc wpadają w zasadzkę. Tutaj Dick Grayson i Barbara muszą go przetransportować, gdzieś się zaszyć, żeby było bezpiecznie. No i tu się pojawia mój pierwszy zgrzyt. A mianowicie poda-, pojawia się Nightmite, czy jakoś tak, jakiś chochlik. I całe napięcie, cały tego klimat, który tam był budowany, takiej fajnej akcji, czyli mieliśmy właśnie zagrożenie, mieliśmy tą zamykającą się, ten brak, brak nadziei, to skorumpowane miasto, co z czym skorumpowani policjanci, politycy, co z czym walczy Nightwing i czy się mu uda, czy nie uda. Tu pewna rzecz się udała, tutaj mają świadka koronnego, trzeba go przetransportować, jest zagrożenie, ryzyko, czy uda im się, czy nie. Znaleźli bezpieczną, nazwijmy to, kryjówkę. Teraz tylko muszą w odpowiednim momencie wyjść, wyjechać i dostarczyć, żeby się już udało. I wskakuje chochlik, żeby teleportować Nightwinga na jakiegoś sidequesta, czy na misję poboczną, która mnie ani ziębi, ani parzy na tym etapie. Co po prostu było fatalne moim zdaniem. Tak mnie to strasznie wybiło. Jeszcze dobrze pamiętam, że nie wiem, czy to przypadkiem nie było... Tak, zaczęło się później annual. Czyli nie dość, że w kluczowym momencie akcji nagle wskakuje z czapy chochlik, który jest zbędny, to później nagle jest annual, który nas no, fajnie rozwiązuje nam pewne historie, wyjaśnia pewne rzeczy, ale lecimy... Ale te annuale są fajne, tylko nie w momencie, w którym jesteśmy w środku akcji zawieszeni, że tak określę. I z tego wszystkiego to nawet nie wiem, czy oni dowieźli tego gościa, żeby został świadkiem koronnym, czy go teleportował chochlik. Nie pamiętam. Ten wątek mi po prostu uciekł. Co jest generalnie smutne. Z ciekawych y, rzeczy, no jak już później znowu zaczyna się ciekawie rzecz, y, ciekawie rzeczy dziać, to nadchodzi kolejny problem, niestety, który mnie też po prostu mocno, mocno, mocno wybił, ponieważ powiedzmy to tak, był sobie, czekaj, to jest już dziewięćdziesiąt dziewiąta, dobra, był sobie, nazwijmy to, szef mafii, tak, tak bardzo, bardzo ogólnie, z którym Nightwing, Dick Grayson razem i osobno, czyli raz zarówno jako Nightwing, jak zarówno jako Dick Grayson rywalizowali. Załóżmy, że on został powstrzymany, bo się uruchomił ten świadek koronny, ale w tle było jeszcze jedno zagrożenie, które wydawało się naprawdę, naprawdę mocne. Się człowiek zastanawiał, była podbudowa pod niego, że kim to on nie jest, że coś, coś jest na rzeczy w tym gościu, coś niestandardowego. Ten annual, który mówiłem, że on tak wybił z rytmu, on się troszeczkę, on, on pomógł, on był właśnie takim opisem, ale później wchodzimy w zeszyt Nightwing sto.
I to było dla mnie fatalne. Ponieważ cały plan naszego czającego się roz-, z-, złoczyńcy, który nam się objawiał, pokazywał, który był już tuż za rogiem, nie wiedzieliśmy do końca, co on chce, to jest mini, że to określę, Knightfall. Tylko zamiast e, mieć długiej sagi monumentalnej z konsekwencjami, mamy po prostu jeden zeszyt. Pół, wypuścimy wszystkich z więzień i oni tam zrobią rozróbę. No, no nie. No właśnie mi to tak gryzło, tak gryzło, tak gryzło, że ała. I przez to, że to jest ten zeszyt jubileuszowy, to oczywiście tam zjechało się mnóstwo bohaterów i tak dalej, ale przez to, że jest ten zeszyt jubileuszowy, to też nagle pojawia się Liga Sprawiedliwości. Mówią, że Dick ma przejąć tutaj przywództwo do obrony Ziemi, nagle ma być czas na Tytanów i tak dalej. Tylko ten, to nie wynika z tego tomu, z tego zeszytu. To są pochodne Mrocznego Kryzysu na Nieskończonych Ziemiach, z tego co kojarzę. Ja tego kryzysu jeszcze nie czytałem, może nie przeczytam, może przeczytam, ale tutaj wiem przez osmozę właśnie, czy tam czytałem o komiksach, że coś jest na rzeczy, że mają teraz stawiać na Tytanów, bo ligi nie ma, ale no ale właśnie. Nagle w Nightwingu czas na Tytanów, pora na Tytanów, to no, takie dziwne. I coś, co jeszcze mam zarzuty od tego finałowego, no oczywiście musiało być wielkie łubudu, to mamy tutaj starcie naszego gościa, naszego głównego bohaterka, bohatera chyba, jeśli pamiętam, z kagiebistem. Tak. I myk był taki, że w pewnym momencie ma dość mocno pokiereszowaną łapę. O. Właśnie w tym miejscu. Tutaj jest. Yy, tu. Tu widzicie? Tu jest uszkodzona ręka. Że coś się mocno, mocno nadwyrężone na tym kadrze. Ewidentnie ma coś nie tak. Ta ręka nie trzyma się prosto. Po czym pyk, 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 nagle w ciągu walki jakby nigdy się nic nie stało, a ręka wygląda ewidentnie na ten, że nie wyskoczyła z barku i nie jest w stanie Nightwing nią ruszać. Trzyma normalnie, trzyma normalnie, przychodzą, jej, wysyła do, do boju. Dopiero tutaj Donna Troy mu naprawia tą rękę. Nastawia bark. Czyli jakaś taka dziwna niekonsekwencja. Nie wiem, kto tego do końca nie przemyślał. Nie lubię takich motywów, dlatego te zgrzyty, ten zeszyt setny i ten z Night Mightem to źle, źle to brzmiało. Ogólnie fajne budowanie napięcia, fajne budowanie relacji, fajne postacie drugoplanowe, zarówno te po do, stronie dobra, jak i po stronie zła.
Jacyś policjanci, burmistrzy, burmistrzowie. No, fajnie to było budowane. Ja czułem to napięcie, to, to że spróbujemy, spróbujemy, powstrzymamy tych złych. Była fantastyczna relacja z Barbarą Gordon. Czuć tą chemię między Nightwingiem, między Dickiem a nią. Czuć w pewnym momencie, że jest coś więcej niż chcą powiedzieć. Czasem się coś wymsknie, czasem nie. No ale właśnie. Dwa zgrzyty powodują, że nie jestem w stanie do końca powiedzieć, że to jest komiks perfekcyjny. A szkoda. A szkoda, gdyż niepotrzebne to było. To te dwa, te dwa rozdziały, o których mówiłem, one niestety osłabiają te, dla mnie odbiór tego komiksu. Tyle na dziś. Podzielcie się w komentarzach, jakie jest wasze zdanie na temat tej serii, tej postaci, tych wątków, tych zgrzytów, co mówiłem. Może wy też zauważyliście jakąś taką w pewnym momencie dziwną niekonsekwencję, a może dla was uroczy duszek, chochlik z piątego wymiaru, z czwartego wymiaru, czy z którego jest, to jest najlepszy element i wam, wy lubicie takie wstawki. Dziękuję bardzo za uwagę. Do następnego razu. Cześć!